I oczywiście widzowie, z tej strony Kebus, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Lambdzie Holo, bo dzieje się tu całkiem dziwna rzecz, jeśli mam być szczery. E, więc dokładnie o tej naklejce będzie poświęcony cały odcinek. Ja zaproszę was na stronę Skins Monkey, gdzie swoje skiny wymienicie. Z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent, także jest z czego wybierać, jest z czego korzystać, wbijajcie na stronkę. No i na Duobocie oczywiście tutaj wylewel-, wylewelujecie swoje konto Steam, także też polecam wejść i zobaczyć, co tu się dzieje. Linki standardowo znajdziecie w opisie, a my przechodzimy sobie do Lambdy i do naklejki oraz generalnie do tego, co się z nią e, dzieje. Także jeżeli chodzi o Lambdę, to byłem zdziwiony, kiedy wyświetliła mi się e, na głównej stronie, no bo ta naklejka jest ok, fajna, dużo ludzi ją nalepia na różne crafty. No generalnie jest to spoko naklejka. Ale tak sobie zerknąłem na wykres ogółem. No i mówię, raczej naklejki tak drastycznie nie spadają. A tutaj, no widzicie, że ten spadek jest dosyć pokaźny. E, no i zacząłem się zastanawiać, czy wchodzimy w, w zno-, znowu w jakąś, no nie chciałbym mówić, że znowu bessę, ale w jakieś spadki rynkowe, czy, czy to jest jakiś pojedynczy, losowy przypadek, bo no takie rzeczy raczej się nie zdarzają. Wejdziemy sobie i spróbujemy sobie porównać z jakimiś innymi skinami, które e, gdzieś tam, no ale zobaczcie, tutaj mamy dokładnie to samo. E, wejdziemy sobie w A K Czerni, bo to też jest dosyć chodliwy skin. E, no ale obawiam się, że znowu mogą być jakieś spadki, co oczywiście nas nie cieszy, chociaż tutaj widzicie, że w miarę się utrzymuje, aczkolwiek tu też był spadek e, z pułapu tam dziewiętnastego sierpnia, osiemnastego do teraz, no to mamy dosyć dużą różnicę i jakiś tam spadek jest widoczny. Także zaczęło mnie to zastanawiać, czy znowu skiny nie spadają i czy generalnie rynek znowu nie idzie w dół. Em, jeżeli rynek by szedł w dół, no to jest to znowu jakaś tam niepokojąca fala. Aczkolwiek czeka mnie, znaczy zastanawia mnie bardziej to, czy rynek w końcu odbije tylko na takim mocnym poziomie, nie na takim, jakim odbijał dotychczas. Czyli że to były jakieś lekkie korekty tego, e, że był jakiś trend po prostu lecący w dół. Także będę, postaram się dojść do jakiegoś wniosku i to wyanal-, przeanalizować, czy szansa na odbicie rynku, tylko nie takich korekt, jakie mieliśmy dotychczas, tylko jakichś większych odbić, jest w ogóle możliwa. E, I oczywiście dam wam o tym znać, ale chciałem wam to bardziej pokazać, żebyście zwracali uwagę na takie pojedyncze itemy, jak wam się wyświetlają, e, bo czasami mogą was właśnie nakierować na to, co się dzieje na rynku. Także taka puenta z dzisiejszego odcinka, no i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, yo!